Witam w kolejnym filmiku, w takim oto kartoniku po Gallagherze. Trzymam sobie dekanty, które mam od Moniki. Te dwa pierwsze, czyli ten Acqua di Elba czy de Elba, nie wiem, oraz Shiseido Zen Gold Elixir. Tam są dwie wersje, jak dobrze pamiętam. Ja już wspominałam, którą mam od Moniki. Oraz mam jeszcze, chyba jeszcze nie robiłam filmiku zapowiedziowego i generalnie z wrażeniami. Mam od Moniki trzy inne dekanty i jest to Mont Blanc, Blanc, Blanc. Muszę w końcu wrócić do zajęć z francuskiego, bo nawet te kolory, które dobrze znałam kiedyś, jest chyba blanc jako biały i blanche biała, chyba blanc. Więc zapach chyba jako biała góra, tak? Mont Blanc. Presence de Femme. Eisenberg José, wersja damska, ta dawna. Nowej chyba w końcu w ogóle nie potestowałam, bo jak dobrze pamiętam, był tester męskiej nowej i znałam José dawne męskie. I Estée Lauder czy Lauder Radiant Mirage. Jest to zapach, ja już chyba wspominałam. A, chyba troszeczkę już wzmiankowałam i mówiłam, że właśnie ten zapach, czyli Radiant Mirage, zdecydowanie mi pasuje. Już trochę opowiem o pierwszych wrażeniach, a w ogóle jeżeli chodzi o te wcześniejsze zapachy, to mogę powiedzieć tyle, że wspominałam o tym, że ten zapach Acqua di Elba to jest taka trochę aura, która może się spodobać miłośnikom Cinemy Yves Saint Laurent. Udało mi się zdobyć flakon, używkę tego unikatu, żeby sobie tak w tym momencie sprawdzić i muszę powiedzieć, że ciekawiej wypada ta Acqua di Elba niż Yves Saint Laurent Cinema. W sensie czar prysł mi tego zapachu trochę. A jeszcze też mam na uwadze, że z marki Tesori di Oriente mamy ten Hammam, który kiedyś miałam. Później koleżance odstąpiłam, które są bardzo zbliżone do Cinemy. Kiedyś jakoś tak magicznie wypadała mi ta Cinema. Trochę czar prysł. Jakby czasami te niektóre unikaty mainstreamowe naprawdę są magiczne, czasami trochę ten po latach czar pryska niestety. Na przykład wydaje mi się, że nadal po prostu byłabym pewnymi unikatami zachwycona i nadal pewne unikaty mainstreamu mam. Natomiast trochę mi czar pryska na przykład z Burberry Brit.
I właśnie trochę z tą Cinemą również, a Cinema to był taki zapach, gdzie w pewnym momencie jak używałam mało takich cięższych zapachów, cieplejszych i słodszych i w ogóle, to właśnie używałam właśnie Armani Diamonds and Tones oraz właśnie tą Cinemę, tak porą wieczorową i pasowały mi wówczas te zapachy, ale po prostu czar prysnął zarówno jeżeli chodzi o i Cinemę, jak i w sumie też o to Diamonds and Tones też. Radiant Mirage. Mogę powiedzieć tyle, że czuć taki klimat zapachów Quentina. Mianowicie jest jakiś taki niuans trochę, który kojarzy się z Ganymede. Ja też odczuwam taki niuans w zapachu Experimentum Crucis. Ja się tym zapachem zainteresowałam po relacjach Ani Parasoli 10 i miałam kiedyś próbkę. Uznałam za dobre, ale nie jakoś tak szokująco dobry. Znaczy w sensie dobry, udany, szlachetny, ale po prostu nie tak, że muszę mieć flakon. Natomiast potem znowu miałam próbkę i zaiskrzyło do tego stopnia, że mam flakon, w sensie już zakupiłam, tylko jeszcze go nie odebrałam. Ale właśnie tego Experimentum Crucis, ponieważ zaczął się układać wręcz jak różany Ganymede. Wcześniej był po prostu taki różano-drzewny, nie wyczuwałam takich niuansów a la Ganymede. A zaczęłam coś takiego czuć i wydaje mi się, że to zaczęło przez to Akigala Wood, bo to jest taki wspólna cecha tych zapachów, wspólny składnik, jeżeli chodzi o zapachy wielu, wielu zapachów Quentina. Quentin jest autorem dwóch nowych amuaży i nowej Marli i ja te zapachy mam, także też będę opowiadała. Jakby kogoś interesował, przypominam, że Amouage jest w ogóle seria playlista na moim kanale. I Radiant Mirage, podoba mi się ten początek, bo on ma coś takiego wspólnego, a jednocześnie ma jakiś taki motyw, który nie jest tak dystansujący jak w Ganymede. To nie idzie taką też stronę różaną, jak w przypadku Experimentum. Jakoś to jest takie wyważone, może to byłby taki zapach najbardziej przystępny z takich klimatów, jakby ktoś takim czymś się chciał zainteresować. Bardzo kobiecy, elegancki, ale potem idzie w inną stronę. Później idzie w stronę taką też trochę pieprzność wyczuwam. I ja na pewno będę ten zapach jeszcze sobie sprawdzać, jeszcze będę dokładnie omawiać, na razie tak trochę zapowiedziowo, trochę wstępnie. Ja myślę, że ten zapach się doczeka typowej recenzji i na pewno jest to zapach, który ja z miłą chęcią zużyję do końca, ponieważ mi się bardzo podoba. To jest taki zapach, którego mogłabym mieć flakonik. Jeżeli chodzi o pierwsze wrażenie odnośnie Jose, ja wyczuwam lawendę, trochę też kawy, Czy ja jakoś tak tytoniowo go odbieram? Może niekoniecznie, bo faktycznie ten dawny José męski odbierałam tytoniowo, ale to kiedyś jakby było teraz, też ciężko powiedzieć. Natomiast jakby jest taka trochę świecąca kawa, ale głównie odbieram ten zapach lawendowo. I te nowe José męskie też odebrałam lawendowo. Bardziej tak tylko lawendowo, tutaj trochę lawenda, tli mi się trochę kawa. Natomiast one są takie dosyć szorstkie, dosyć takie surowe. Ja jednak wolę chyba inne ujęcie i kawy, i lawendy. Nie do końca mój styl. Na pewno zapach, który się wyróżnia, jeżeli chodzi o... A, bo to jest, dobrze mówię, dawna wersja, tak, czyli dawna wersja tutaj, a, bo dawnej wersji właśnie nie poznałam nigdy Jose, bo mi się ciągle miesza, więc ja nie poznałam, nowej też nie poznałam, więc ja w ogóle miałam styczność tylko z Jose męskim i dawno było właśnie, odbierałam tytoniowo, nie wiem jakby było teraz, a męskie Jose aktualne mówię lawendowo, tak dosyć w jedną stronę lawendowo. Tutaj jest jakby i lawenda, i też ta kawa, ale to jest ta dawna wersja, nie wiem jak teraz ta nowa, jakby dawno mówię, męskie było tytoniowe, a tutaj jest lawenda z kawą, ale nadal mam wrażenie, że to jest taki zapach, który też by mógł się sprawdzić na męskiej skórze. I mamy jeszcze ten Mont, który sobie zaraz zaaplikuję. I w ogóle może tak wygląda dziwnie kąciki, w sensie tak mam taką chłodną poświatę i trochę też powieki, bo ja sobie namierzyłam pewien rozświetlacz, mój z Colourpop, Over the Moon chyba taka nazwa, i sobie troszeczkę tak wklepałam na powiekę i w kąciki, żeby ten makijaż nie był aż tak minimalistyczny. A w ogóle miałam kosmetycznie totalnie się ograniczyć, ale zdecydowałam się na pewien rozświetlacz z żywą poświatą. To może pokażę, jak go odbiorę. Ja mam generalnie okresy rozświetlaczowe i nierozświetlaczowe, ale jak sobie zobaczyłam zdjęcia, swatche i tak dalej o tym rozświetlaczu, to mnie tak trochę wzięło. Natomiast ja różne mam rozświetlacze i miałam taką paletkę, gdzie były takie właśnie rozświetlacze w chłodniejszych odcieniach. I miałam też różne ciekawe właśnie z Colourpop, znaczy miałam, mam, tylko po prostu jeszcze tak nie do końca wszystko pogarniałam po tej przeprowadzce, jeszcze aż tak dobrze nie posegregowałam. To znaczy dużo ponamierzałam, poukładałam w innym miejscu paletki i tak dalej, ale jeszcze tak sobie segregowałam pomadki, nie pomadki, ale jeszcze aż tak wszystko nie jest idealnie, w sensie tam tak koszyczkowo, ale no dobrze, ale jeszcze to przede mną, tak do końca, żeby to zrobić. Więc zaraz, bo to jest tak, ja już to Radiant Mirage sprawdzałam i to nie tylko raz. To Jose Eisenberg, mówię, Radiant Mirage zdecydowanie w moim stylu. To jest zapach, że wiem, że zużyję do ostatniej kropelki. Z przyjemnością będę używała Acqua di Elba. Na pewno będę sprawdzała jeszcze ten zapach Shiseido. Natomiast ten Jose Jest specyficzny i myślę, że to jest, jak ktoś lubi takie zdystansowane, na pewno nie stronę jakąś taką słodką. Mogą być problematyczne, w sensie to jest takie połączenie mało typowe jak na mainstream, nawet nie aż tak popularne, jeżeli chodzi o niszę. Dla mnie to idzie tak trochę w taką stronę unisex, nawet w stronę męską, więc jeszcze sobie posprawdzam, może w jakiejś innej aurze. W ogóle ponawiałam to Shiseido i na mnie to jest taki słodki cedr oblany takim tropikalnym, głównie w stronę jakichś takich powiedzmy mango, takim tropikalnym eliksirem, takim dosyć w stronę mango, ale taki jest to owoc tropikalny, który nie jest jakiś landrynkowy, chociaż ma w sobie słodycz. W ogóle teraz Radiant Mirage odbieram w ogóle tak słodziej i nawet bym powiedziała, że może bardziej nie w stronę Ganymede, co bardziej może trochę w 683 Marc Antoine Barrois. Zaczynam wyczuwać też w tym Radiant Mirage taką różę i trochę pieprzność, trochę czarny pieprz, trochę różowy, takie ciężko powiedzieć, w którą stronę ten pieprz idzie. No i przechodzimy do Mont Blanc. Na pewno jeżeli chodzi o te zapachy, które mi wysłała Monika, one się wyróżniają na tle mainstreamu. To nie jest taki aktualny, zasłodzony, landrynkowy mainstream, bo nawet ten zapach, gdzie ja mam te owoce, one nie są landrynkowe. To jest taki zapach, który mógł być taką dla mnie limitowanką Escady, ale z tych takich bardziej wyważonych. Chociaż nie w stronę tych dawnych. Jeżeli chodzi o te Mont Blanc, pierwsze wrażenie, czy ja bym mogła nosić ten zapach? Wydaje mi się, że nie. Ta Monika wspominała, że potem sprawdzała, że ten sandałowiec w tych różnych zapachach, ja jakby w żadnym mi ten sandałowiec jakby jeszcze się tak za bardzo nie ukazał. Natomiast na pewno jak któryś z tych zapachów użyję globalnie, podejrzewam, że wtedy więcej będę w stanie powiedzieć, czy właśnie jakiś aspekt sandałowca by się ukazał. To też nie jest tak, że każdy sandałowiec mi nie pasuje. Są te mniej i bardziej problematyczne. Natomiast faktycznie sandałowca się raczej w tych moich tworzeniach raczej wystrzegam. Muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o ten Mont Blanc, najpierw wydawało mi się, że to nie jest zapach dla mnie. To nawet nie to chodzi, że coś zaczęłam wyczuwać, co mi nie przeszkadza, tylko jakby zapach miał w sobie tak, był taki ostry, a jednocześnie miał taki ostro kosmetyczny. Powiedzmy taki nurt. U mnie z kosmetycznymi to jest tak różnie. Natomiast po chwili on się zrobił bardzo ciekawy, dlatego że zrobił się taki dystansujący, chłodny w tej swojej kosmetyczności. To nie jest jakaś taka kosmetyczność, typu jakiś tam krem, puder, to nie jest jakiś ciężki puder, tego typu klimaty, tylko to jest taki Taka biała, trochę ostrzejsza, trochę chłodniejsza, trochę przeszywająca kosmetyczność. Wącham Radiant Mirage i coraz bardziej mi się podoba. Wydaje mi się, że to jest z tych wszystkich takich zapachów wokół Ganymede, Bois Imperial 683, Spiritus Crucis, może to jest taki zapach najbardziej wyważony, od którego ktoś by mógł zacząć, bo jednak Ganymede jest taki chłodny, dystansujący, mineralny. Cieplejsze jest 683, bardziej że upojne jest to wersja ekstrakt. Bois Imperial jest taka trochę męskawa. Tutaj jest bardzo wieczorowo, kobieco, intrygująco, takie właśnie drapiąco i różaność, i taka szlachetność i piękno tego zapachu, i dystans, i trochę pieprzność. Mówię tylko o Radiant Mirage. W pewnym momencie jakby taka trochę u mnie się pojawia wytrawność, trochę cierpkość, taka generalnie to jest zapach, który na pewno z tych pięciu pierwszy użyję globalnie, bo wiem, że on mi się sprawdzi idealnie. A w ogóle jeszcze powiem a propos tego Shiseido, że potrafi się czasami u mnie zrobić taki trochę inny balans w tym zapachu, że faktycznie więcej jest tej drzewności, taki trochę ostrzejszy aspekt drzewny, taki wciągający, gdzie się po prostu trochę uspokaja motyw owocowy. Myślę, że te Mont Blanc się generalnie wyróżniają pod tym kątem, że ta kosmetyczność jest taka ostro chłodna, to nie jest aż tak częste. Zresztą ten chłód w perfumach to jest też taki temat ciągle poszukiwany, tak samo wytrawność, a to nie jest takie proste. Będę sobie jeszcze ponawiać te José. Nie wiem, może sprawdzę u siebie i u Darka. Może będzie tak, że w ogóle to się totalnie inaczej ułoży. Myślę, że te Mont Blanc zaryzykowałabym globalnie. Myślę, że miałyby szansę, że... Może powiem tak, który na pewno użyję globalnie, a który wiem, że może być u mnie problematycznie. Ale czasami to użycie globalne jest bardzo ważne, dlatego że pewne rzeczy człowiek nie doświadczy i nie zauważy bez użycia globalnego. Pewne rzeczy się dopiero ukazują. Na pewno Acqua di Elba bezproblemowo mogę użyć globalnie. Na pewno Radiant Mirage, to nie ulega wątpliwości. Te Mont Blanc myślę, że mogę zaryzykować. Nie powinny stanowić dla mnie problemu. Natomiast cały czas ta owocowość nie do końca w moim stylu, akurat z owocowością jest różnie. Oraz ta taka uniseksowa, męskawa aura w José. Tutaj raczej będę próbowała może bardziej niż nadgarstkową, bardziej typu przedramienie i tak dalej, ale niekoniecznie globalnie. Globalnie się trochę bym bała. Chociaż to mogło być ciekawe doświadczenie, to José.
A jeszcze sobie teraz José zaaplikuję i sprawdzę, jak w tym momencie. Może się trochę przeproszę z tym José, może dzisiaj mam lepszy dzień na ten zapach. Ta lawenda jest taka ciemna, mroczna. Zdecydowanie najbardziej u mnie ta lawendowość jest wyczuwalna. Lawenda to jest taki niezwykle przeważnie kojący motyw. Ja, jeżeli chodzi o lawendę, lubię, natomiast nie lubię na pewno lawend na słodko. Nie lubię lawend takich męskawych. Nawet jeżeli chodzi o perfumy dla mężczyzn, to wolę, jak to jest taka po prostu lawenda, taka jej aura z przyrody, taka jej realność. Nie musi być jakichś tam takich męskawych korelacji. Tutaj jednak w tym momencie ta lawenda nie jest aż tak męskawo, mi to nie brzmiała jak wcześniej mi się wydawała. Jest wszystkim taka właśnie taka trochę ciemna, trochę mroczna, nie jest tak świetlista, nie jest tak może ogrodowa, ale teraz widzę, co mi jednak przeszkadzało. Pojawia się taki aspekt, jest ta kawa trochę, ale jest na pewno dużo mniej niż lawendy, ale pojawia się jednak taka słodycz i właśnie widzę, że u mnie lawenda i słodycz to już tak niekoniecznie. Ja jednak mam swoją najukochańszą lawendę z L'Occitane, niestety wycofaną i chyba nic nie jest w stanie jej pobić. Jest komponent w sopockim stylu lawenda, ładny, natomiast taki dosyć realny, znaczy taka lawenda faktycznie, jak rozcieramy lawendę gdzieś, nie wiem, w ogrodzie botanicznym, taka jej realność, czystość, botaniczność, taki aspekt roślinno-ziołowo-ogrodowy, taka właśnie prawda natury tej lawendy jest w sumie w tym składniku w laboratorium. Więc nie wiem, czy byłabym w stanie stworzyć taki zapach lawendowy, który by mi pasował. Tak naprawdę pasuje mi ten czysto lawendowy z L'Occitane Recolte wycofany. Tak naprawdę jakikolwiek dodatek do lawendy by mi ten efekt psuł. No jeszcze taka zasada, taka kwestia jak lawenda, taka żelazkowa, parowa, typu dawna wersja Gris Clair, Serge Lutens. Ja już przyjmę wersję Lutens, żeby ciągle się tam nie asekurować, nie zastanawiać i nie zabezpieczać tym, że może tak, może tak. Wersje były różne, jak szukałam i jest Liton, Lutens, przeróżne. Ale weźmy Lutens. Więc jakby to powiedzieć, to by musiał być zapach bardzo prosty, bardzo minimalistyczny i nie wiem tak naprawdę, co bym ewentualnie mogła dodać w sopockim stylu z innych składników, żeby mi tej czystości lawendy nie zaburzyły, więc to ewentualnie by musiały być takie składniki molekularne, jakieś tylko, nie wiem, ISO, ambroksan i tak dalej, żeby mi nie zaburzyły tej czystości, więc jakby Nie znaczy, że taki prosty zapach jest zły, ale jakby nie widzę jakby sensu jego tworzyć w sopockim stylu. Bardziej takie rzeczy, które są dla mnie nie do namierzenia, a jednak produktów lawendowych jest bardzo dużo na rynku i można znaleźć jakieś takie nawet produkty z ładnie udaną, ładnie oddaną lawendą, nawet w takich produktach typu, nie wiem, czy to są TK Maxx, jakieś takie, nie wiem, wody do pościeli, czy nie wiem, jakieś takie mgiełki, takie generalnie, które po prostu mają tą lawendę realną, udaną. Czy ja w tym momencie mam jakiś zapach lawendowy? Nie wiem, czy jest ten Headcount Ivory z tej marki naturalnej, chyba brytyjskiej, czy ja tam nie miałam lawendy, czy jeszcze nie mam. Nie wiem.